Od 1922 roku była znana jako Transjordan, a w 1946 roku uzyskali niepodległość od Wielkiej Brytanii, które uzyskali przy niemałej pomocy Francji. Panuje tu z powodzeniem islam. Mieszka nieco ponad 10 milionów ludzi, choć około 250 z nich to nasi rodacy, których pozdrawiamy mottem kraju: niech Bóg, ojczyzna i król mają was w swojej opiece. Jordańskie Królestwo Haszymickie, cierpiąc na niedobór wody, bo przeważający obszar kraju to pustynia, jest niemal 3,5 razy mniejszy od Polski. Nie wolno tu całować się publicznie ani stąpać wśród ludzi w nadmiernie skąpym stroju kąpielowym. W końcu 96% ludzi uważa, że islam to jest to. Radośnie i odważnie, rezerwując miejsce w hotelu, chcąc wybrać się do Izraela, Dorota Rabczewska, czyli wszystkim dobrze znana Doda, zdziwiła się, kiedy wyszło na to, że zarezerwowała pokój w hotelu mieszczącym się nie tyle w Jerozolimie, co w Jordanii. Takie życie, Doda. Tu zobaczymy niepowtarzalną Petrę. Mieści się tutaj Morze Martwe i to właśnie to morze jest najniżej położonym miejscem w kraju, całe 422 metry pod poziomem morza. Narodowym alkoholem jest anyż. Narodowe zwierzę to bażant pstry. Ale odłóżmy na bok, moi drodzy, anyż i bażanty. Teraz proszę, byście sobie wyobrazili, że jedziecie po mieście waszym autem. Wyobraźcie sobie, że sobie trochę wypiliście, macie 0,7 promila alkoholu we krwi. Rzecz jasna, nie namawiam do zrobienia tego, tylko do wyobrażenia sobie. Zatem jedziecie waszym autem po terenie zabudowanym, 0,7 promila we krwi krąży i jedziecie tak 90 km na godzinę. A teraz otwórzcie oczy i spójrzcie prawdzie w oczy, bo okazuje się, że w takich okolicznościach przyrody w Jordanii nie otrzyma się w życiu mandatu. W terenie zabudowanym prędkość dozwolona to 90 km na godzinę, za miastem 120, a dopuszczalna zawartość alkoholu we krwi kierującego pojazdem to 0,8 promila. Graniczy z 5 państwami i 2 morzami, z Arabią Saudyjską, Irakiem, Syrią, Izraelem, Palestyną, Morzem Martwym i Morzem Czerwonym. W tym kraju językiem urzędowym jest arabski, a jak na kraj arabski przystało, raczej trudno sobie wyobrazić, żeby miał tu spaść śnieg. A jednak tutejsze temperatury są zmienne i zimą często widuje się sporo śniegu, szczególnie na północy kraju. Natomiast zupełnie po drugiej stronie kraju, zupełnie już na południu, mieści się Wadi Rum, pustynia, która bywa kosmiczna. Raczej nie z racji kosmicznych widoków, ale i te potrafią zapierać dech w piersiach. Wielu producentów filmowych upatrzyło sobie to miejsce do swojego filmu. Chętnie tu kręcili producenci filmu Marsjanin, czy sprzed lat nagrodzony wieloma Oscarami film Lawrence z Arabii. Petra też potrafi przyciągać, o tym mogą świadczyć chociażby takie filmy jak Transformers Zemsta Upadłych, czy niegdysiejszy, ale tym nie mniej legendarny Indiana Jones. Jeśli wielkie wytwórnie filmowe doceniły uroki tych miejsc, czy niepowtarzalne widoki, to zapewne my cywile też byśmy chcieli część tych miejsc nie tylko odwiedzić, ale i uwiecznić w postaci pamiątki filmowej. Amatorskie kręcenie filmików telefonem należy do bardzo satysfakcjonujących hobby, a ci, którzy poszli o krok dalej, cieszą się zapewne ujęciami ze swoich dronów. W Jordanii, jeśli chcielibyśmy coś amatorsko nakręcić właśnie dronem, to należy wiedzieć, że w tym kraju stosowanie drona nie należy do najłatwiejszych, bo po prostu nie można go sobie tutaj wyciągnąć i nagrywać co popadnie. To nie. W tym kraju obowiązują strefy, w których można nagrywać, a do tego wszystkie drony muszą być zarejestrowane w Regulacyjnej Komisji Lotnictwa Cywilnego. I to w dodatku na całe 2 tygodnie przed wywiezieniem drona do tego ujmującego kraju. Tutejsi mieszkańcy słyną ze swojej gościnności. Gościnności nierozerwalnie związanej z kawą i herbatą. Alkoholem nie częstują, choć są przeważnie ciekawi przybyszów. Przybyszami rzecz jasna również są tu liczni uchodźcy. 2 miliony Palestyńczyków, czy niemal 1,5 miliona Syryjczyków. Organizacja Narodów Zjednoczonych uznała istnienie państwa Jordan w 1946 roku, czyli w roku uzyskania niepodległości od Wielkiej Brytanii. 9 lat później, w 1955 roku, kraj wstąpił do Organizacji Narodów Zjednoczonych, a 19 lat później, w 1974 roku uznano, że czemu nie, kobietom głos w wyborach również należy się. Przeciętny Jordańczyk chodzi do szkoły lat 10, ćwierć miliona mieszkańców nie umie ani czytać, ani pisać, 5% chodzi niedożywionych, a 2% żyje za mniej niż $3 dziennie. Firmę się tu zakłada w 18 dni, a pracuje średnio 48 godzin tygodniowo. A trzeba powiedzieć, że sporo Jordańczyków pracuje w turystyce. Branża stanowi aż 15% produktu krajowego brutto. No, jak nie posiadają ropy, to nic dziwnego. Ale jest co zwiedzać. Najwyższy szczyt, Jabal Umm ad-Dami, mieści się na wysokości 1854 metrów nad poziomem morza. A do niewątpliwych zalet kraju należy fakt, że jest jednym z najlepiej zorganizowanych, czystych i bezpiecznych państw w regionie. Jeśli przytoczyć 3 miejsca warte zobaczenia w Jordanii, to postawiłbym na Morze Martwe, stolicę Amman oraz Petrę. Morze Martwe jest dwudziestokrotnie bardziej słone od wody morskiej. Nic zatem dziwnego, że jest równocześnie naturalnym uzdrowiskiem z minerałami, które działają kojąco na bóle stawów czy podrażnienia skóry. Tylko żeby zaznać te kojące właściwości Morza Martwego, należy mieć na względzie to, że niestety wysycha w niesłychanie szybkim tempie. Niegdysiejsze nadmorskie hotele już dawno nimi nie są, a zgodnie z kalkulacją naukowców wystarczą 3 dekady, aby Morze Martwe zamieniło się w bezdennie martwą sadzawkę.
Jest jeszcze co prawda Morze Czerwone, gdzie wypadałoby wpaść po to, by chociażby zachwycić się pięknymi rafami koralowymi, ale w Morzu Martwym można zażyć niezastąpionych i orzeźwiających kąpieli błotnych. Ten dziewięciokrotnie bardziej słony od Atlantyku zbiornik ma tak gęstą wodę, że dosłownie wszystko w jej wodach się unosi, równocześnie będąc intensywnie nawilżanym i odżywionym. W każdym razie w Morzu Martwym pływa każdy, a o nurkowaniu można zapomnieć. Stolica kraju jest wyjątkowa. To najludniejsze miasto Jordanii, jest tamtejszym centrum i gospodarczym, i politycznym. Tętniąca życiem stolica jest uważana często za najbardziej zachodnioeuropejskie miasto arabskie świata. Choć nie do końca, bo wracając do jazdy samochodem, to jadąc po ulicach stolicy należy mieć na względzie, że tak naprawdę nikt nie zwraca uwagi na przepisy ruchu drogowego, a standardowe dwa pasy ruchu średnio doświadczają cztery auta. Niektórzy mówią, że Amman to drugi Rzym i mają w tym nieco racji, ponieważ tak jak Rzym, Amman powstał na siedmiu wzgórzach. Żeby to w jakiś sposób zaznaczyć, Jordańczycy umieścili na swojej fladze siedmioramienną gwiazdę. Choć dzisiaj musimy spojrzeć prawdzie w oczy, że miasto Moloch znajduje się obecnie na aż 19 wzgórzach, ale zamieszkujące w stolicy 2 miliony mieszkańców postanowiło nie zmieniać gwiazdy we fladze na 19-ramienną. Warto także wspomnieć, że nad centrum góruje starożytna cytadela Ammana, a w pobliżu mieści się odrestaurowany rzymski amfiteatr, gdzie latem przynajmniej do niedawna bez przeszkód mogły się odbywać koncerty czy przedstawienia. A w temacie Ammanu jeszcze warto dodać, że jest uznawana za jedno z najstarszych miast na świecie. Archeologowie dowodzą, że osadnictwo ludzi w tym miejscu odbyło się już w XIII wieku przed naszą erą. Musimy jeszcze pamiętać o Petrze, tak zwanego różanego miasta, które zachwyca architekturą ścian skalnych. Wystarczy chyba powiedzieć, że jest uznawana za jedno z 7 nowych cudów świata. Pamiętne sceny Indiana Jones były tu kręcone, a skalne miasto, starożytna stolica Nabatejczyków, przykuwa jak magnesem. Poza skarbcem faraona czy amfiteatrem można zachwycić się mnóstwem grobowców czy świątyń, pamiątek kultury rzymskiej oraz bizantyjskiej. A jeśli kręci cię Biblia, to warto wiedzieć, że na terenie Jordanii niegdyś działał Jan Chrzciciel, ten sam, który ochrzcił Jezusa. W Medabie znajduje się posadzka zwana mapą świata, a na górze Nebo Mojżesz przed śmiercią zobaczył ziemię obiecaną. W przeciwieństwie do innych państw arabskich na Bliskim Wschodzie, Jordania nie posiada własnej ropy naftowej, ale także pozwala na prowadzenie przy 0,8 promila. Tak jak wspominaliśmy, w tym kraju ludzie cierpią na niedostatek wody, a dziwić może, że dochodzi tutaj do powodzi, a są to wyjątkowo niebezpieczne powodzie, które równie szybko znikają, jak się pojawiają. Flash floods są wyjątkowo niebezpieczne w suchych miejscach. Kiedy znajdziemy się w aucie podczas takiej błyskawicznej powodzi, w ciągu zaledwie kilku sekund fala powodziowa może zamienić nasze cztery koła w niebezpieczną pułapkę. Równie niebezpieczne jest obrażanie rodziny królewskiej. Poważne sankcje prawne grożą za samo zasugerowanie, że są nie tego. Na każdym kroku widać zdjęcia czy murale z wizerunkiem króla i wiadomo, nawet ich najmniejsze uszkodzenie grozi wieloletnim więzieniem. Taka sama kara zresztą czeka tych, którym marzy się kariera jordańskiego odpowiednika Waltera White'a. Jeśli by komukolwiek przyszło do głowy w tym kraju posiadać czy handlować błękitną metą czy jakimkolwiek innym narkotykiem, to musi się spodziewać kary wieloletniego więzienia. Ale inny handel już nie jest tak karalny. Bliskowschodnie targowiska zawsze stanowią atrakcję dla turystów, czarują ich swoimi kolorami, zapachami czy smakami, a zanim się cokolwiek kupi, należy się targować, co wynika ze zwyczaju, tradycji, obyczaju. Jak zwał, tak zwał. Ale jeśli z szacunkiem się człowiek potarguje, to zyskujemy w oczach każdego jordańskiego handlowca. A po udanych zakupach, bo o innych nie może być wszakże mowa, warto wstąpić do kafejki, odpalić fajkę wodną i pokontemplować życie na jordańskiej ziemi. Dzięki bardzo za obejrzenie czy wysłuchanie materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, dajcie kciuki do góry, jak nie to w dół, jak średnio to w bok i wrzućcie tematem na kolejny film. Zachęcam do dołączenia do Discorda, widzowie prosto, żeby sobie porozmawiać albo zasugerować, jaki następny film zrobić. Link do Discorda jest pod filmem. Dzięki też za wsparcie, dłuższe oglądanie reklam bardzo pomaga, my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was sobie pomyśli, jak to można się pomylić, zamawiając sobie wycieczkę do Jordanii. To tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam.